Nic bowiem poza mym rozumnym wyborem nie może go powstrzymać lub zranić. Tylko sam mój wybór może to sobie uczynić. Jeśli po każdym niepowodzeniu spojrzysz na to w ten sposób i, i będziesz winił tylko siebie, pamiętając, że wyłącznie zapatrywania są powodem wzburzonego umysłu i niepokoju, wtedy na Boga przyrzekam, że poczynisz postępy. I on mi trochę takim echem przypomina coś, o czym mówił Jordan Peterson. Pamiętam, kiedy zacząłem dopiero go słuchać i czytać po raz pierwszy książki, jak miałem te tam siedemnaście osiemnaście lat, mniej więcej wtedy, bardzo duże wrażenie na mnie zrobiło coś, o czym on wspomniał. Opisał scenę z Cocktail Party T S Eliota, w którym kobieta przychodzi do psychiatry i mówi: mam nadzieję, że wszystko, że mam nadzieję, że ze mną jest coś nie tak. Na co psychiatra pyta się, ale dlaczego? Skąd masz w ogóle takie przeświadczenie? Czemu chcesz tego? Opcje są dwie. Albo ze mną jest coś nie tak i w takiej sytuacji mogę się zmienić, albo coś nie tak jest ze światem, a wtedy to koniec, bo świata nie zmienię. Bardzo wartościowa rzecz moim zdaniem. Wszystko to, jak mówił Epiktet, co leży w granicach naszego rozumnego wyboru, możemy na to mieć wpływ, a więc zawsze możemy mieć określoną decy- możemy podjąć określoną decyzję wobec sytuacji, w jakiej się znajdujemy, lub też inaczej. Nie mamy kontroli na to, w jakiej sytuacji się znajdziemy, ale zawsze mamy kontrolę i możemy decydować, jaki będzie nasz stosunek i jak zareagujemy, kiedy znajdziemy się w danej sytuacji.